Witam Was serdecznie. Słuchajcie, jak w westernie. Minęło południe. Ruszamy z ważnym tematem. Ja mam dzisiaj, słuchajcie, towarzystwo swoich czworonogów. Jak będą hałasować, to chyba im podziękuję, ale na razie jesteśmy razem. <clears throat> Słuchajcie, no więc ważny temat, który anonsowałam. Mianowicie taki, że czasem się w naszym życiu zdarzają takie sytuacje, w których serce coś nam podpowiada. Mamy jakieś potrzeby, natomiast inni ludzie nie respektują tych potrzeb i starają się nas przekonać do swojego punktu widzenia, a nawet nie tyle przekonać, co wywrzeć na nas presję. Dla mnie, powiem szczerze, to jest temat taki bardzo emocjonalny, ponieważ ja też nieraz byłam w takiej sytuacji i kiedy słyszę taką historię, kiedy czyjeś szczęście wisi na włosku, ponieważ inni ludzie mówią nie, my nie życzymy sobie, nie popieramy twojej decyzji, to przyznam, że we mnie się pojawiają emocjonalne reakcje. No a historia, którą chciałam Wam opowiedzieć i która mnie zainspirowała, żebyśmy wybrali właśnie ten temat na dzisiaj, to jest historia Beaty. Yy, chyba zamknę drzwi. O, szczeka niejaki Gutek, ale mam nadzieję, że zaraz się uspokoi. Yy, Beata, słuchajcie, ma pięćdziesiąt sześć lat. Yy, ma już dwie dorosłe córki, które założyły swoje rodziny. I parę miesięcy temu poznała mężczyznę. Przypadli sobie oboje do gustu, oboje są samotni, mają uporządkowane swoje sprawy osobiste. I po paru miesiącach stwierdzili, że chcieliby być razem, no czyli właściwie chcieliby wziąć ślub. Wydaje się idealna sytuacja, ludzie się odnaleźli, należy im się coś od życia. Tymczasem pojawiły się przeszkody. Jakie? E, córki Beaty, które zaczęły jej bardzo intensywnie odradzać tę znajomość. Z tego powodu, że Michał, partner Beaty, jest od niej o parę lat młodszy. To nie jest duża różnica wieku, to jest raptem pięć lat. Ale słuchajcie, jaka by nie była, bo naprawdę nie chodzi tutaj o tę liczbę lat dokładnie, tylko chodzi o to, jak to jest możliwe, że dorosłej osobie, niezależnej, dojrzałej, Ktoś mówi, mnie się nie podoba to, co chcesz zrobić. Nie pozwolę na to. Gdy nie udało się córkom jej zniechęcić jakąś tam wizją, że zostanie porzucona, że młodszy mężczyzna nie gwarantuje jej niczego, że wręcz przeciwnie, to takie ryzykowne. Kiedy to się nie powiodło, córki zagroziły, że zbojkotują ślub, że zerwą kontakty. No i kiedy Beata do mnie przyszła, była totalnie rozdygotana i mówi: Joanno, czy ja robię coś złego? Może ja naprawdę powinnam tą relację zerwać? Może, może one mają rację. Czyli co? Spowodowały w jej głowie, jej życiu chaos, niepewność. Mimo że zanim zaczęły torpedować jej pomysł, Beata była szczęśliwa. No jak się oczywiście domyślacie, przegadałyśmy tą całą <laughs> historię, sytuację. No i Beata doszła do wniosku, że nie ma mowy, żeby zmieniała swoje plany, że, że chce tego, że, że chce poślubić Michała. Natomiast e, potem zorientowała się, taki wniosek e, z tego wysnuła, że córki się zachowują egoistycznie, że one chcą mieć matkę dla siebie, że wolałyby, żeby Beata sfokusowała się na ich dzieciach, żeby im pomagała, a nie zaczęła nowy etap życia jako szczęśliwa, spełniona kobieta. Słuchajcie, no takie sytuacje się, jak widać, zdarzają. Jak to jest możliwe, że taki dorosły człowiek, dojrzały, świadomy, wiedzący, czego chce, nagle się łapie za głowę i mówi: Boże, a może ja nie mam racji, może ja powinienem to skończyć, może, może ta druga osoba ma słuszność. <clears throat> To się dzieje dlatego, yy, ponieważ temu sprzyja taka pewna nasza filozofia. I teraz sobie trochę pofilozofujemy. Wypunktowałam sobie tutaj takie, takie hasełka. Jakie nasze myślenie, Justy Justa pisze ich życie, ich sprawa. Tak, ale widzisz, Justa, chodzi o to, żeby, żeby umieć obronić to swoje życie. I, i po to, po to jest ten temat. I cóż, jaki to jest system myślenia, który sprzyja temu oddawaniu władzy? Bo prawda jest taka, że inni ludzie mają nad nami tyle władzy, ile my sami im damy. Innej drogi nie ma. Co tutaj jest ważne? Zwykle u podstaw takiego myślenia leży takie przekonanie, że świat jest wrogi, że świat jest nieprzyjazny. I jeżeli nie będziemy przestrzegali reguł gry, które inni wyznaczyli, to zostaniemy wyrzuceni z jakiegoś układu i zostaniemy samotni. Czyli jeżeli chcemy mieć poczucie bezpieczeństwa, to musimy poddawać się tym osądom.
Musimy, tak jak mówiłam o tych regułach, grać tak, jak inni nam zagrają, bo dzięki temu dostaniemy od nich akceptację. Będziemy gdzieś przynależeć. Nie zostaniemy pozbawieni tej ich, w cudzysłowie oczywiście, opieki. Poza tym nasz sukces życiowy postrzegamy jako efekt rywalizacji z innymi. Uważamy, że nasz, nasz sukces jest wygraną, a czyjąś przegraną. I żeby nie przegrać, żeby nie być tym pokonanym, musimy kontrolować wszystko naokoło, sytuację innych ludzi, a także siebie samych. Dlaczego? Dlatego, bo musimy dbać o to, żeby nasze postrzeganie rzeczywistości zawsze było właściwe, a nasze postępowanie zawsze słuszne. Znowu się rodzi pytanie, dlaczego? Dlatego, bo uważamy, że błędy zawsze muszą być ukarane. To jest takie nasze przeświadczenie. A to z kolei sprawia, że uważamy przyszłość za coś wysoce niepewnego, bo tam w tej przyszłości grożą nam jakieś ewentualnie błędy. I naturalną konsekwencją tego jest to, że powinniśmy się o tę przyszłość zamartwiać. Bo jeżeli się nie będziemy martwić, okażemy się lekkomyślni, no to popełnimy te błędy, które, jak sądzimy, są niewybaczalne. <clears throat> Co jeszcze w tym myśleniu tak nas ubezwłasnowolnia? Yy, yy, ubezwłasnowalnia. Yy, otóż yy, przekonanie, że właśnie yy, te inne osoby, ich mniemanie na nasz temat, te sytuacje, w których się znajdujemy, yy, wpływają na nasze samopoczucie, że ono od tego zależy. Więc nie można nam popełnić błędów, nie możemy zrobić nic złego, bo wtedy nasze samopoczucie będzie tragiczne. Co jeszcze? Tutaj z kolei, bo to wszystko jest taki łańcuszek przekonań, które się zazębiają. Uważamy jeszcze, że bez czegoś lub kogoś nie będziemy szczęśliwi, że nasze szczęście jest uwarunkowane. O, na przykład Beata, tak? Jeżeli córki mnie odrzucą, nie przyjdą na ślub, nie będą ze mną utrzymywały kontaktów, to nie będę mogła być szczęśliwa. Takie myślenie. No i taka klamra, która spina to wszystko, to jest przekonanie, że akceptacja innych ludzi sprawia, że mogę czuć się dobrze w życiu. Czyli akceptacja innych ludzi podbudowuje, warunkuje moją samoocenę. Słuchajcie, jeżeli mamy taki styl myślenia, a uwierzcie mi, że to niestety jest dosyć powszechna rzecz, zauważcie, że w naszym życiu publicznym w wielu sytuacjach <clears throat> bardzo często jest tak, znowu moje zwierzaki gdzieś tam się odzywają, bardzo często jest tak, że kogoś się potępia, że potępia się czyjeś błędy. Żyjemy w takich czasach, kiedy to piętnowanie ludzi stało się czymś powszechnym, bardzo niedobrym i każdy z nas stara się tego uniknąć. Ale w ten sposób żyjąc, zamiast znajdować swoje szczęście i drogę do spełnienia, to znajdujemy się tak naprawdę w klatce oczekiwań i presji innych ludzi. Wtedy, tak jak powiedziałam, przekazujemy ludziom władzę nad sobą. I co nam zostaje? No, tylko jakby granie według tych nieswoich reguł gry. Moi drodzy, moja propozycja, yy, a powiedziałam, sama też byłam w takiej sytuacji, jeszcze może zdążę o tym opowiedzieć. Yy, moja propozycja, złammy te zasady, tak? Sprzeciwmy się temu sposobowi myślenia, który jest dla nas niekorzystny. Znajdźmy dla tego alternatywę. I zaraz do tego przechodzimy. Będę tak jakby zestawiać te nasze nieprawidłowe style myślenia z tym, do czego tak naprawdę mamy prawo. Słuchajcie, zamiast myśleć, jestem samotny w bezwzględnym świecie i muszę akceptować reguły gry. Agnieszka dobrze się o tym mówi głośno. Dziękuję Ci bardzo, Agnieszko. Yy... Zamiast myśleć w ten sposób, myślmy, mamy prawo do bycia sobą. Ty masz prawo, ja mam prawo, każdy z nas ma prawo. Co to oznacza? Że każdy z nas ma prawo posiadać takie życie, jakiego pragnie. Takie życie, jakie prowadzi go do spełnienia. Pamiętajmy tylko, <clears throat> że to prawo obowiązuje w obie strony, to znaczy dotyczy nas i tych wszystkich innych osób. Wtedy, kiedy nam się nie podobają ich dążenia, ich style życia, może przede wszystkim wtedy, czyli jakby stosując to prawo w dwie strony, poczujemy się dużo bardziej wolni. Ech, co dalej? Jeśli chcę mieć poczucie bezpieczeństwa, muszę ulegać osądom. To skreślamy. Łamiemy tę zasadę. Mamy prawo do własnego ja. Czyli mamy prawo ufać własnym uczuciom, posiadać własny system wartości, czuć i myśleć po swojemu i dążyć do pewności, że nasze postępowanie jest zgodne z naszą wewnętrzną prawdą. Tutaj mi się przypomniała moja własna historia, moi drodzy. Otóż kiedyś, jak skończyłam dziennikarstwo, moje pierwsze studia Otrzymałam fantastyczną propozycję, wymagającą wyjazdu za granicę, dokształcenia języka, ale na końcu tej drogi czekała na mnie naprawdę gigantyczna pensja i możliwość zrobienia kariery w prasowej korporacji. To były czasy, kiedy te korporacje zaczynały tutaj funkcjonować w Polsce. No i na początku powiedziałam wow, ale potem zaczęłam się zastanawiać, bo rozum mówił, no idź, korzystaj, drugi raz cię nie poproszą, fantastyczna kariera, podróże, fantastyczne pieniądze. No ale zauważyłam, że coś się we mnie w środku buntuje, że ja się spinam, że pojawia się we mnie jakiś opór. Kiedy się zaczęłam na tym bardziej zastanawiać, a właśnie wczuwać w sytuację, stwierdziłam, że ja tego nie chcę, że ja mam naturę freelancera, że chcę być wolnym człowiekiem i mam mnóstwo rzeczy do zrobienia w moim życiu, ale niekoniecznie tych. No i słuchajcie, co się stało? Wszystkie osoby, którym opowiedziałam o tej propozycji, pukały się w głowę. Mówiły, ale ty jesteś wariatka. W ogóle co za głupi pomysł, bierz, idź natychmiast. Moja rodzina też no, prawie próbowała mnie tam na siłę wtłoczyć w, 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 tą, w tą opcję. I wszyscy mówili, dobrze, będziesz tego żałowała i pamiętaj, jak ci się powinie potem noga, to nie proś nas o pomoc, bo to po prostu jest twoja głupota. I wiecie co? Naprawdę ostatkiem sił, ale powiedziałam sobie nie, ja po prostu tego nie chcę. Ten łowca głów, kiedy mu powiedziałam, że rezygnuję z tej fantastycznej propozycji, miał takie oczy. Natomiast ja czułam, że absolutnie nie mogę się na to zgodzić. I powiem szczerze, nigdy w życiu, ani przez jedną sekundę nie żałowałam tej decyzji, mimo że nie zrobiłam kariery, nie piastowałam jakiegoś mega wysokiego stanowiska i nie dostałam tej ogromnej pensji, ale z moim życiem, z moją prawdą wewnętrzną jest mi naprawdę o wiele bardziej po drodze. Także mamy prawo do własnego ja, mamy prawo odrzucać cudowne propozycje, które nam podają na tacy, yy, propozycje matrymonialne, różne, powiedzmy sobie, te warianty wydarzeń, które nam nie pasują. Idziemy dalej. Yy, Powiedziałam, że sukces w tym myśleniu takim naszym trochę niewolniczym, że ten sukces jest zwycięstwem i cudzą porażką. Tutaj widzę, że pies się dobija, ale może mi się uda go nie wpuścić. Słuchajcie, nie. Sukces jest czymś innym. Sukces jest świadomością, że moje życie jest dobre, że osiągam w nim to, co chcę osiągać, bez względu na to, czym to jest. I sukces, ten, który jest moim zwycięstwem, to jest tylko chwilowa przewaga, która prędzej czy później zostanie zbilansowana. Natomiast mój wewnętrzny sukces, mojego szczęścia jest czymś absolutnie nie do odebrania.
Co dalej? W tamtym myśleniu mówiliśmy, że żeby zwyciężać, musimy kontrolować sytuację, innych ludzi, siebie, żeby postępować tak jak trzeba. Tymczasem w tym naszym wolnościowym sposobie myślenia uważamy, że kontrolowanie, manipulacja to jest nadużycie. I robiąc to względem innych ludzi, my to nadużycie popełniamy. <clears throat> Jeżeli pozwalamy na to, żeby inni ludzie kontrolowali nas, to też pozwalamy na to, żeby ktoś uzurpował sobie prawa co do naszej osoby. To jest absolutnie niewłaściwe. Co jeszcze? Kiedy tak kontrolujemy siebie i sytuację, dążymy do jakiejś doskonałości, ponieważ uważamy, że musimy być doskonali. No tyle, że doskonałość nie istnieje. I mimo, że jakieś tam systemy filozoficzne czy religijne próbują tworzyć jakiś wzorzec, do którego myśmy powinni aspirować, ale to jest też wielkie kłamstwo. To są sztuczne wzorce. Słuchajcie, my mamy prawo do poznawania siebie, do eksplorowania tej, tej ogromnej przestrzeni, jaką jest człowiek, do rozwijania się, ale powinniśmy pamiętać, że coś takiego jak doskonałość nie istnieje, że ten proces rozwoju, on się nigdy nie kończy. W normalnych warunkach nikt z nas nigdy nie powie, że jest doskonały. Więc uwolnijmy siebie od tej presji. Co dalej? <clears throat> Myśląc o tym poszukiwaniu doskonałości i o przyszłości, boimy się porażek. Yy, ale jeśli zakładamy, że nie ma doskonałości, yy, to przyszłość jest dla nas tylko szansą. Szansą doświadczenia czegoś nowego, jakiegoś rozwoju. I teraz jeżeli się nie boimy porażek, to wchodzimy w tę sytuację. No tak jak na przykład Beata. Beata nie wie, jak potoczy się jej związek z Michałem, bo o tym rozmawiałyśmy. Tego stempelka gwarancji nie będzie nigdy, bo, bo nie ma gwarancji w życiu. Ale sama chęć spróbowania daje nam szansę na coś nowego. Natomiast lęk sprawia, że się tej szansy po prostu pozbawiamy. Czyli naszym pożądanym sposobem myślenia jest zakładanie, że przyszłość jest szansą. A jeśli nawet popełnimy błędy, to nie jest prawdą to, co zakładaliśmy w tym poprzednio omawianym trybie myślenia, że te błędy zostaną ukarane i nikt się nie wywinie. To nie jest prawda. Nie istnieje błąd, istnieje tylko informacja zwrotna, którą my otrzymujemy od życia. I ta informacja zwrotna brzmi albo super, fantastycznie, twoje założenia były słuszne, albo ta informacja zwrotna brzmi zweryfikuj swoje poglądy, zmień swoje działania, coś ci poszło nie tak, no to teraz musisz to zrobić inaczej, tak żeby było dobrze, tak? Jeżeli tak podchodzimy <clears throat> do naszych błędów, to one są dla nas tylko szansą rozwoju, ponieważ dają nam możliwość y, zrobienia czegoś w nowy sposób. Poza tym my mamy, pamiętajcie, prawo Zawsze dystansować się od tego, kim byliśmy kiedyś. I jeżeli nawet ludzie nam czasami wypominają, bo ty tam nigdy, zawsze i tak dalej, to też <clears throat> popełniają wobec nas duże nadużycie, ponieważ to, co było kiedyś, jeżeli myśmy się zmienili, to nas nie obowiązuje. My mamy możliwość zmiany swojego życia. No i tu już sobie powoli dochodzimy do końca, ale jeszcze mamy troszkę tych punkcików do omówienia. Otóż w poprzednim sposobie myślenia obwinialiśmy sytuację i ludzi o to, jak się czujemy i uważamy, że między nami musi być idealny balans, musimy dawać tym ludziom, żeby oni nam oddawali akceptację i wtedy jest dobrze. I to też jest nieprawda, ponieważ to my jesteśmy odpowiedzialni za to, jak się czujemy i pora po prostu powiedzieć sobie, biorę odpowiedzialność za moje uczucia, za moje emocje, za moje poczucie wartości, za moje życie. To jest tylko i wyłącznie moja sprawa. I niczyja. Oprócz mnie. I co jeszcze? Tamto, tamto myślenie oparte jest jeszcze na mm, tym myśleniu, że to inni ludzie albo jakieś tam inne sytuacje lub rzeczy są nam niezbędne do tego, żebyśmy byli szczęśliwi. Czyli tak jak Beata sobie pomyślała, że te córki, yy, jak one odejdą, to tak jakby zabiorą ze sobą możliwość szczęścia. To jest nieprawda. Ponieważ, słuchajcie, na pewno każdy sobie kiedyś myślał, jak sobie kupię tam, nie wiem, samochód wymarzony, to będę szczęśliwa, albo jak schudnę, to będę szczęśliwa, albo jak będę miała super ciuchy, to będę szczęśliwa, jak kogoś poznam, to będę szczęśliwa. Nieprawda, bo to było tylko wydarzenie, które nam może poprawiło humor na jakiś czas, ale ten stan szczęścia, to na to musimy zapracować odpowiednim nastawieniem i właśnie zdystansowaniem się do tego wszystkiego. Bo w momencie, kiedy czegoś bardzo pożądamy, to jesteśmy potem w lęku przed utratą. O matko, jak to wszystko stracę, tak? Jak znowu będę gruba albo ciuchy mi się zniszczą, no to moje szczęście w tym momencie pójdzie z dymem. Szczęście to jest stan, którego nie warunkują żadne sytuacje ani rzeczy. No i moi drodzy, dobrnęliśmy do punktu dziesiątego, czyli ostatniego. Tam było założenie, że to akceptacja innych ludzi, dobra ocena, którą od nich dostajemy, jest warunkiem naszego w ogóle zadowolenia z życia, naszej dobrej samooceny. Tymczasem prawda jest taka, że akceptacja ze strony otoczenia to jest coś, co nas ogranicza, ponieważ pragnąc jej, cały czas nie jesteśmy sobą. Czyli jakby to wszystko, o czym mówiłam od początku, znowu tak jakby wchodzimy w ten tryb zadowalania innych ludzi. E, no, to mniej więcej są te dwa modele myślenia. Mm, mam nadzieję, że to Was skłoni do refleksji, który model myślenia jest lepszy.
bardziej funkcjonalny. Jak się wyzwolić z tego ograniczającego? No po prostu iść świadomie w kierunku tego myślenia, które nas uwalnia, które przekłada punkt ciężkości i odpowiedzialności na nas samych. No i tego Wam życzę. Bądźcie niezależni, bądźcie silni, bądźcie świadomi, że to, jak wygląda Wasze życie, zależy przede wszystkim od nas samych. Słuchajcie, zapraszam Was do korespondencji, do zadawania pytań, a jednocześnie chciałabym zaanonsować taki temat, który poruszymy w ostatnim czerwcowym spotkaniu. Pomyślałam sobie, że w związku z tym, że już są wakacje i że zaraz będziemy poznawali mnóstwo nowych osób, będą różne sytuacje. Może będziemy gdzieś sami, gdzie będzie otaczał nas tłum osób, których nie znamy. Może będziemy chcieli kogoś poznać, może się zakochamy. Myślę, że w tym się bardzo przydaje taka sztuka konwersacji, bo zauważyłam, że jest często problem z takim pierwszym kontaktem. Zwykle ograniczają się ludzie do jakiegoś hej, witaj. Nie wiadomo, co z tym zrobić, jak na to odpowiedzieć, bo jeżeli będziemy się takimi monosylabami przerzucać, no to ten pas startowy się nigdy nie skończy. Czyli pogadamy sobie o tym, jak w sposób naturalny, sympatyczny, tak żeby zachować swoją godność, nie narzucać się nikomu, nawiązywać nowe wakacyjne znajomości. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia za mniej więcej tydzień.